Znów trzyma mnie poduszka zaśliniona w dodatku. Zwalam się z łóżka, nie ogarniakuj sam.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gothic Kruk. A dzisiaj jest nietypowy film, bo poradnik z pulpitu. Pokażę wam dzisiaj, jak mieć figurkę PaperCrafta z własnego skina, na przykład takiego, jakiego widzicie, no takiego, jakiego macie u siebie w Minecrafcie, takiego możecie mieć. Po prostu musicie mieć swoją skórkę tutaj skina lub znać nazwę siebie, czyli gracza. Żeby mieć program do tego, czyli PaperSkin, potrzebujecie pliku PaperCraft, w którym znajdziecie różne inne skórki PaperCrafta, wszystkie z Minecrafta, na przykład bloczki, na przykład tutaj bloki rud, diamenty i tak dalej, i tak dalej. Macie tu wszystko. I dodają nam jeszcze ten program PaperSkin. Zaraz do niego przejdziemy. Przepraszam też, że się mylę, ale szybko mówię. I paczkę do pobrania znajdziecie w opisie filmu. A teraz przejdźmy do włączenia programu. Ja go się nie instaluje, tylko po prostu włącza. Tak, włącza. Uruchamiacie program, automatycznie Wam się powinien uruchomić. PaperSkin by Kodek.pl. Teraz możecie wczytać gracza lub obraz. Ja sobie wczytam gracza, bo jak się wczytuje gracza, to możecie sobie, nie wiem, kolegę swojego wyszukać. Ja wezmę samego siebie. Macie na razie swoją skórkę tutaj, no skin taki, skórka taka jak jest tutaj, ale żeby mieć, już wam pokazuję, co żeby mieć, o, żeby mieć coś takiego, trzeba po prostu kliknąć start. Tada! Przerzuca nam od razu na naszego, ach, te dźwięki pulpitu. Automatycznie przerzuca wam na, o nie, na właśnie PaperCrafta, czyli tutaj sobie wycinacie, sklejacie wszystko do siebie i macie swojego skina. Teraz jak to zapisać? Trzeba po prostu, no nie wiem, automatycznie pojawia wam się okno zapisywanie jako i wybieracie sobie swoje miejsce na dysku, na którym chcecie mieć to. Ja sobie wybrałem pulpit i nazywam to PaperCraft Gothica Kruka.
XD. Bierzemy zapisz. Ukończono. Program nam się automatycznie włącza i macie tutaj już swój obrazek. Klikacie na niego, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok. Widzicie, wszystko jest ok. Teraz tylko, żeby to pobrać, wchodzicie sobie w druku, pobrać, wydrukować, wchodzicie sobie w drukuj, oczywiście drukuj, wybieracie właśnie teraz taka mała ciekawostka do Was, bo wiem, że umiecie drukować chyba. Nie będę Wam pokazywał, jak wydrukować, jak skleić, jak wycinać. Nie wiem, pójdźcie do rodziców, jak nie wiecie, zobaczcie sobie coś. To wcale nie jest trudne. Nie będę Wam tego pokazywał, nie będę robił z tego wielkiego poradnika, może kiedyś. Teraz pokażę Wam taką ciekawostkę. Nie radzę Wam drukować właśnie PaperCrafta z fotografią na całej stronie, ponieważ nie wydrukuję Wam nie dość, że całego obrazka, to jeszcze do tego tych niektórych sklejek. Można powiedzieć, i do tego będzie gigantyczne, bo to jest, no, u mnie to jest A4, co większość ma. Tutaj na tym można, ale też jest według mnie spore, więc zawsze można sobie wziąć takie. Ale ja i tak wezmę to. Będzie na... Nie. A nie, dobrze, dobrze jest. Okej, okej. Dobra, dobra. Okej, no to tak, no to jest to wszystko. Zapraszam Was do komentowania. No, zaraz to powiem. Jeszcze to nie jest ta opcja. Dobra, sobie drukujecie wszystko, ok. Ja sobie to wyłączę, przejdę na pulpit. A więc tak, dzięki za obejrzenie tego poradnika. Myślę, że się przydał. Myślę, że będzie Wam się podobać PaperCraft. To jest naprawdę, naprawdę fajna zabawa. I teraz tak. Spodobał Wam się film, spodobał Wam się film, spodobał Wam się poradnik, spodobał Wam się, no, przydał Wam się ten poradnik, przydał Wam się ten film. Oczywiście możecie zasubskrybować mnie, to nic nie boli, ja bardzo motywuję. Jeszcze do tego możecie zalajkować film, też motywuje, i dać komentarz, co też bardzo motywuje. Więc zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania. Robienie PaperCrafta jest naprawdę fajną zabawą, więc Wam to polecam. Więc teraz się z Wami żegnam. Dzięki, na razie i cześć!